Wszystkie! Dzisiaj będziemy się bawić Emergency Hamburg, dobra gra, bardzo dobra. To i z Dawidem. Okej, chodź, startujemy.
Ty włączyłeś kamerkę, a ja myślałem.
Halo, okej, to
Ale muszę zaczekać.
co, jesteś u więzienia? Jesteś u więzienia? Jesteś u więzienia, albo co?
Nie wiem, po prostu poszło.
Dobrze.
Nie wiem, dziwaki są. Nie wiem, ja
To ja jestem dawaj mi moje 7000.
Co? Co powiedziałeś?
Ja muszę 7000 money.
Ale ja nie. Co chcesz?
7000 money.
Dobra, dziękuję.
Dawaj.
Nie daje wejść, nie daje mi wejść, nie wiem, coś mam baga jakiś.
Nie możesz, wiesz, po prostu nie chcesz dać mi.
Ale ja naprawdę mówię.
Nie mówisz na parę.
Nie widzę w ogóle.
Okej, ja kupuję teraz. Halo, ja chcę coś kupić. Co to jest? Dlaczego teraz to nie kosztuje tak mało?
7K.
Tak, 7K.
Nie mogę do ciebie?
Tak, dla mnie 7K.
Ale jakby potwierdzam, ale mi nie daje. Ja nie wiem, o co im chodzi. Ja nie wiem, ja potwierdzam, wiesz? Enter, A, M, O, T. No, robię okej, ale mi nie daje. Ja nie wiem, co z tą grą jest nie tak. Najpierw kiedyś mówiło, że tak, a teraz nie. Ja nie wiem, ja może nie wiadomo.
Wow, ktoś mnie szuta.
Ja się tam. A to moja wina, że nie chcą ci przesyłać?
Yo!
No mogę ci dać
Jak? One dają mi handcuffed.
O! Udało mi się tylko 1000.
Oh my god.
Udało mi się tylko 1000.
A, ty, tak, tylko 1000.
Nie wiem, po prostu. Nie wiem, co się staje z tym Emergency Hamburg. Mam jakieś bugi chyba.
I głupie.
Co powiedziałeś?
Ja, głupie, to ja idę od początku do tego Emergency Hamburg, no. Ty, yo, jestem u prison.
Co powiedziałeś?
Jestem u więzienia.
Nie słyszę cię.
Jestem u więzienia.
Więzienie?
Tak.
A ja już wyszedłem właśnie.
Dobrze, chcesz bicie też?
To...
Albo policja.
Co?
Chcesz być ten ETS albo policja?
Ja mam słabą głośność i ja się nie rozumiem, co?
Gdzie chcesz być? Chcesz być u policja albo u ETS-a? AT.
To policja. Mi lepiej wychodzi policja, ja mam dobre pojazdy.
Dobrze.
To ja będę czekał przed więzieniem.
Dobrze, ja jeszcze jestem 2 minuty. Yo!
Jak coś, to ja mam Audi całe czarne opony i cały czarny jest. I mam taki duży spoiler. Takie Audi, no to będzie wiedział.
Dobrze. Głupio, że jestem u więzienia.
No wiem, no chyba, ja tego tutaj robię bączki, tak, kółka, znaczy drifty.
Fajne.
No gdzie ty jesteś? Ile ci jeszcze zostało tam być?
1 minuta. A ja idę się bawić w futbol. Uhi. Ale gdzie jest? A tutaj jest piłka. Halo, piłki. My goodness. Ja się bawię piłką. Ja. No. <laughs> Co to jest za głupia piłka? O. Yo, piłka. A. To jest głupia piłka. Nie, piłki. Za głupi. Tak.
No. Fajnie wychodzi.
Jeszcze jedna minuta, jedna minuta.
A, ile?
Jedna minuta.
Przecież mówię, że jedna minuta.
Co?
Jak minuta może być, jak mówię przed chwilą minuta?
42 sekund.
Okej.
Bo najpierw była 1 minuta i 58 sekund. To jest jako minuta. No. To będziemy u policji. Czy mogę więcej money? Muszę money.
Ja ci mówiłem, że teraz muszę zaczekać godzinę. Ja nie wiem, co z tą grą.
Dlaczego? Możesz po prostu dać mi więcej money.
Ale nie dało mi.
Tak, mogłeś.
Chciało tylko.
Wow, co to było? A ja idę. Ja jestem tutaj, halo. Nie jestem u prison, gdzie jesteś? Tutaj, chodź, chodź, chodź.
No tu jestem. Chodź tam.
Idź do mojego, ja cię, nie, idź do mojego.
No chodź, jedź. Co to jest?
Yo, ten głupi, chodź ty, ja cię iść z tobą.
Opony?
Nie mam kółka. Ten głupi guy robił, żeby nie miałem kółka.
To policja ci to zrobiła, no bo nie słuchała się prawa.
Ej!
Byłeś bandytą i tak ci zrobili papa kółka.
Co za ty chcesz?
Ale my też będziemy tak robić, no bo zostajemy za to ekstra. Chodź.
Tak. Czekaj, czekaj, czekaj.
Zmieniłem trochę buźkę, popatrz. Zmieniłem, mam inne, popatrz.
Jo.
No, dawaj.
Jestem, chodź.
Patrz, jak zmieniłem buźkę.
Tak, fajne.
Patrz. I normalnie mam czapkę.
Ja jestem głupi. <laughs> Tak, wiedziałem, co to jest.
<laughs> A ty masz taką snajperkę?
Co nie mam?
Taką broń?
Mam.
I takie coś? Tylko masz takie?
Tak, mam też taser.
Ale to jest... To jest takie, na przykład patrz, robisz tak i łapiesz kogoś i on leży i możesz go po prostu.
I to. Cześć, flashbang. Flash, flash.
Ja też mam, no chodź, już idziemy.
I mam to. Ej, nie możesz jechać.
O. No przejdź tu, ale jedziemy moim autem, bo moje jest szybkie.
Okej. Idę, idę.
Zaraz.
Chodź.
Zaraz, chcę znaleźć to auto.
Ja cię.
Już chodź.
Chodź, to gdzie jechamy?
Patrz, co ja mogę w moim aucie. Pokażę ci coś. Gdzie to było ustawienie auta? Nie, ustawienie auta. No tak. I patrz, co mi się podnosi. Można to sobie zainstalować, wiesz?
Co?
Można nie.
Uuu.
To fajne.
Tak, to jechaj do najnowszej rzecz.
Ale to trzeba 5000.
O!
Coś.
Mamy coś, ambulans rzecz.
Tak, jakiś bandyta widzę, że strzelił jakiegoś policjanta i dalej strzelanina tam.
Tak.
Okej, to przyspieszam, no bo jestem na światłach, to mogę, nie dadzą mi mandatu.
Okej, ja zabieram.
140 jadę. Słyszę strzały. Widzisz?
Jo, jest tutaj security cameras.
Stop, stop! Strzelaj do niego!
Ja sekundę.
Jechaj!
No leć!
Jechaj!
No jadę no.
Tam.
Gdzie ten ziomuś?
Tutaj jestem.
Nie ma go. Na pewno jest ty? Nie ma go, widzisz? Zrobię mu puncher.
Tak, zrób.
Zrobię mu puncher.
Ja muszę pojechać.
Exp. I mam wszystkie. Zaraz on jest tam na tym podwórku ze mną.
Ja ale muszę jechać. Jedna sekunda. Ja muszę gdzieś jechać.
A...
Ja muszę jechać.
No chodź!
Ja sekunda.
Mamy... Ktoś obrabował bank!
Muszę jechać gdzieś.
Ej,
Muszę jechać gdzieś, że mogę. Gdzie mogę?
Słyszałem! Słyszałem coś! Popatrz, patrz!
To.
Tutaj jest ten złodziej! Tutaj jest ten złodziej! Łap go!
O tak, ja zabieram to. Nie!
Musisz do niego
Oh my god.
strzelać!
Prawie. Nie, prawie. I nie! Nie mogę biegać. Jo, nie mogę biegać. Nie. O, mam. Nie! Jo, ty. Zrobiłem.
No to chodź.
To jechać do prison. Jechaj do prison.
Nie słuchaj się tego gościa, on gada bzdury jakieś. Niech sobie gada. No siadaj.
Ja sekunda, jeszcze nie.
No co ty robisz? Nie wypuszczaj go.
On jest w środku ten vehicle.
Ty, oni zaraz nam dadzą bana. No bo coś tam pisze, że zbanują nas na ukrytym, takim czat jest ukryty, jak wejdziesz w ikonkę taką. On pisze, że zbanują nas,
Oh my goodness.
robimy frap. Nie wiem, co on gada, ale niech gada co chce, wiesz? Ale nigdy nie klikaj jeden z przycisków, jak masz na dole, to jest jakby go wypuścić. Albo po prostu wypuścić, ale nie zakupy.
Dobrze.
Ała, no przyjechał mnie wariat. Co ci dał prawko?
<laughs> Nie wiem.
Chyba. Nikomu nie dał.
Okej, chodź.
Powinien mieć zabronione prawko.
Chodź.
No i już.
I ja robię go, ja robię. Nie, ja cię.
Sorry, sorry, już okej, Jezu.
Gdzie on jest?
Co ty siadaj?
Jak to zabieram? Zabrałeś mi go.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, jak ty masz. Ja nie jestem na kredycie.
Zabrałeś mi go! Yo, teraz nie mogę.
Nieprawda. Nieprawda, jak to?
Oh my god.
Ej, ja też nie mogę go zabrać. Zaraz, ja też nie mogę. Zaraz, może tak zrobię. Ej, to może sztuczka. O tak i może? I spróbuj teraz, spróbuj teraz.
Nie? Oh my god, jaki głupi ty jesteś.
Jakoś mi się da. Ale okej, wypuszczę ci. Masz ten, weź ten, jak to się nazywa, weź to coś, to żółte coś, ja ci go wypuszczę.
O.
Ale musisz na niego skierować to. Musisz skierować to żółte na niego.
Jeszcze nie? I ja, a, okej, ten żółty, okej. To jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Tak. Tak i skieruj go. No, nie rób tak.
Jeszcze nie.
Bądź i skieruj go.
Ine.
Możesz, no teraz go No nie. No łap go, łap go.
O.
Nie wiem, to... Widzisz, ja nic nie zrobiłem, to Hamburg. Ha, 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 niech się śmieje.
Je.
Tam go wsadź, no tam. Nie, Jezus. Policja. Tutaj, masz tutaj, nie tu.
Tu?
Tak. Nie wiem, czemu gada.
Super.
No, wsiadaj.
Okej, jecham.
Gdzie jedziemy?
Do jewelry.
A, ktoś okrada ten, jak to się nazywa, ktoś okrada diamenty.
Jest jewelry. Jest jewelry, tak. Okej, jesteśmy.
Sprawdzaj wszędzie.
Tak, już myślę, że i poszli.
Poszli. Niestety poszli. Ej, może oni są tutaj. Mhm, tak, poszli.
Trzy. Tak, to gdzie jechamy teraz?
No nie wiem.
Widzę, widzę go, widzę, widzę!
Gdzie? Ale to był policjant kolejny.
A.
Nie da się łapać policjantów.
Ten jest policjant?
Tak, on jest po prostu lepsza liga niż ty.
Tak.
On jest po prostu drugi najlepszy. Drugi lepszy po prostu, druga lepsza postać.
A.
Ja mam po prostu czwartą i trzecią najlepszą postać, którą można kupić za Robuxy, bo więcej 700 są.
Ja sekundę. Jechaj, jechaj, jechaj.
Gdzie? Ale nie mam gdzie jechać.
Zobaczę. Ty, ale widziałem, że jakieś czarne auto tam parkowało. Czarne jakieś. Ty, to może być jakiś bandyta, wiesz?
Nie wiem.
To może być jakiś bandyta. Że czeka, że...
Ja jestem u ten. Idę u kamery. Widzę! Car dealership! A nie, to nie, to myślę, że one są, nie, nie ma tutaj nic.
To jest mój samochód Audi. Te, że ma migotki, to moje. Audi to moje, to jest szare jest.
O! O, farm shop! Farm shop!
Gdzie?
Farm shop, ktoś steal.
Ale...
Jest money na dół i...
O, tam jest... Nic nie ma, co ty mówisz? O, teraz ktoś coś rabuje.
Gdzie?
O, szynki rabuje ktoś, szynki. Znaczy kontenery rabuje, no.
Tak, jechaj.
Szynki mówię.
Jechaj, jechaj!
No jadę, ale ja nie wiem, czy zdążę, oni tam mogą odjechać przez to. Przez ten duży czas.
Tylko teraz ale startują robować. Yo, ty!
Ale co ty chcesz?
Jechaj!
Ale ja jadę. To tutaj są takie ślizgi.
Jechaj, jechaj.
Nie moja wina. O Jezus Maria! Jo, strażacy tego nawet nie uprzątnęli. Za wariaci.
Jechaj, jechaj, jechaj. Harbor.
No okej, no. Mamy dużo czasu. Zanim to złodzieje... A tam co? Aha, jakiś mądry ustawia pułapki.
Prawie, prawie jesteśmy.
No okej, no okej.
Jesteśmy.
Weź broń do ręki. No bo nie wiadomo, mogą być...
Jaki broń? Pistol?
Tak, nieważne, oni mogą być uzbrojeni.
Zabieram taser.
Rozumiesz? Ale na... Cicho, nie chodź! Wytropię może ich głosy. Nie, nie ma ich tu. Już poszli. No nic. Nie ma ich tu. Hej.
Ja sekunda, muszę zjeść.
Ale co zjeść? Nie, nie, to możesz sprzedać! O Jezu. Mogłeś to sprzedać za 80 albo 900.
Dobrze, jechaj.
No właśnie. A ile masz tego w ogóle?
Co to? Nie wiem.
No. I kolejne 500 albo 1000 euro to naprawdę tego.
O, bank, bank, bank!
No jadę, a coś mi nie skręca ten auto.
Bank!
No, okej.
Police, idę zobaczyć idę zobaczyć bank.
Ale
Tak! One jeszcze otwarte! Zrobili, mam security camera, jest tam ten, no nie wiem, jak one są jeszcze tam, ale myślę, że... O! One jeszcze są tam, jeszcze są tam. A nie, już policja jest tam. Już policja jest tam.
i co z tego? No policja jest, to nie mówi, że uciekli.
Jakieś ci policjanty.
No już ktoś ma tego jednego. Nie ma, nie ma, już nie wchodź. Bez sensu, nie wchodź. Nie wchodź, tam już złapali tego.
Jeszcze.
Chodź, idziemy.
Złapali, złapali.
Okej.
Chodź, idziemy.
To gdzie jedziemy teraz?
O, D, D, A, D, A. Nie, to jest coś innego.
Okej.
Chodź, gdzie jesteś?
Ktoś umarł.
Gdzie jesteś?
A to ty nie jesteś w aucie?
Nie?
Pojechałem. Myślałem, że ty jesteś i zobaczyłem cię.
Nie jestem.
Człowieku, zaczekaj na... No już jadę. Mówiłem ci, że nie wiedziałem, że ty poszedłeś tam. Mówiłem ci nie idź. No już jestem. No gdzie ty jesteś?
Gdzie?
No tu w tym aucie.
Tutaj, to jest... Au, au, au. Jestem w środku. Ej!
A to... Ja nic nie robię, to się samo robi.
Okej, jechaj.
Chłopie, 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 jedź stąd, jedź stąd.
O!
Teraz ja.
Tutaj, tutaj.
Dużo!
O, widzę go, widzę go, widzę go.
Kogo? Ale to tylko jeden
Widzę go, on jest tutaj. Nie! On chce jechać.
Zaraz, no człowieku.
Nie, on jecha, on jecha!
No już możemy jechać. Nie złapiemy go już.
A to gdzie jesteś?
No ja już jestem tu.
Okej, ja idę do tego. Jestem w środku.
Oj, ktoś nas wzywa do tyłu. Jakaś... Chyba bandyci tam byli. Nie, nie ma nikogo.
Tak.
No. A, ej, a kto to w tym aucie?
<laughs> Chodź ty. To ja jestem na razie u komórki.
Co to znaczy?
Idę zobaczyć, jak jest ktoś.
Jo, to za baran. Ja idę sobie, no bo nie mam dużo naboi, idę sobie wziąć naboje, okej? Jesteśmy koło komisariata, no bo muszę
Ja jestem w środku tego.
Ja muszę wziąć naboje, wiesz, no jakby. Mam prawie 100 expa, jeszcze 5 expa. No chodź, zmienimy samochód, no bo ten już będą nas rozpoznali.
To.
Siadaj, weźmiemy jakiś inny. No bo ten nas już rozpoznają, wiesz.
Ja zobaczę, jak mam dobry samochód.
A masz expa w ogóle?
Mam trochę, mam 75.
Zaraz jak zwolnię się, to będę mógł mieć nowy samochód. Muszę się zwolnić i zaczekać 100 sekund. Zwolnię się na chwilkę.
Co?
Nie zwalniaj, nie musisz się zwolnić. Ja
Gdzie jesteś? Rozumiem, gdzie jesteś? Chodź.
Ale zaraz, ja się zwolniłem przypadkiem.
Myślę, że dobrze. To pa wszystkich, pa, dziękuję, że oglądałeś mnie. Będzie jeszcze jeden video na Hamburg, bo to jest dobra gra. Na razie pa.
Prawda.
Pa.
Pa.
Pa.